Ej, nie, no zaczyna się powtórka z rozrywki aktualnie, nie? No nie podoba mi się to. No wcale mi się to nie podoba. Mówiłem, że to się tak skończy. Siema, jestem 4win. Witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta Curse Walking. Znów widzimy się w tym miejscu. Choć ostatnio nie wypaliło. Ja nie mam już w ogóle amunicji praktycznie. Bloków to ja też już w ogóle nie mam. O, jeszcze dzięki mnie podrzuć jeszcze. Podrzuć mnie jeszcze bardziej. Natomiast mam nadzieję, że tym razem wyjdzie. Udało mi się odzyskać wszystkie itemy. Dokraftowałem nową broń. Mamy wciul amunicji. Powinno mi wystarczyć. Ale powiem tak, mordownia była taka, żeby to odzyskać, że ja pierdzielę, nie? Garnąłem M249, 150 ammo w magazynku, 1140 amunicji przy sobie, plecak całe ammo. No kurna. No teraz to, no musi wyjść. Aha, no to. Samolot nie działa w tym wymiarze. No to idziemy z buta. Misterny plan poszedł w dupę. Tego dużego, no to już na 100% powinienem zabić. Ale zrobiłem jeden błąd. No nie wziąłem tych bloków, nie? Znowu. A zostawiłem je specjalnie w skrzynce, a zapomniałem o nich. A jakby ktoś się zastanawiał, skąd wiedziałem, gdzie są moje itemy, to pod U mam historię śmierci. Jest duży. Na razie nie chcę do niego strzelać, jak jakiś będzie mnie atakował, to no będę strzelał wtedy. Co to jest? To jest jakiś budynek? Czy mi się wydaje? Wejdę tam wyżej.
Chyba to jest budynek. <laughs> Poleciał, ty. Jak nic, tu będą jakieś spawnery. No, baza wojskowa. Ja pierdzielę, jak oni się tepają, nie? To jest hicior, nie? A, wejdę na górę. Zobaczymy, czy tutaj coś jest. Jest skrzyneczka. O! Przygarnę. Kałaszka. W tych beczkach to chyba jest jakiś ciulowy, bo coś nie leci, ale tu amunicja. Mogę przygarnąć. Co to jest? Onyx. Dobra. Przyda mi się to. Pusto. Myślałem, że może coś będzie. Dobra, wejdę tu do góry jeszcze, może coś będzie. Tam coś jest. Wygląda jak jakiś wieżowiec z oddali. Ciekawe, czy faktycznie tak jest. Zaraz się tam przejdziemy, zobaczymy, co tam jest, ale z tą bronią trochę się pewniej czuję. Że może nie zginę tym razem. Tak powiem, tak szybko. Drewno. To wiem, może się przyda, wezmę. Tutaj jeszcze był pokój. Właśnie. A, i tu jest pusto. Gdzieś mi tu jakiś jeszcze był. Nie wiem. Nie wiem gdzie, ale idę dalej. Ja pierdziu.
A ty padniesz kiedyś, czy... Ej, szybciej przeładowuję, a nie. Ej, nie, no zaczyna się powtórka z rozrywki aktualnie, nie? Dobrze, że mam te jabłka. Nie, no to jest żart. O! Ja pierdzielę, ty. Fart roku, nie? Fart roku. Już miałem śmierć przed oczami, nie? Jak mi tu nagle dwóch zaczęło wywalać. A oni mi się pojawili, kurna, na mordzie. A tu trzech mam. O Jezu. Jeszcze spawner tam jest niżej. Co to są? Ty. Ej, co to jest? A to są mutanty jakieś, okej. Aha. Szybciej, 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 ty. Czy ja mogę strzelać, nie? Ja mam amunicję, ale... Kurde. Taki hardcore? Ja już myślałem, że zginę parę razy, nie? A gdzie ten drugi? Ten pierdzielnięty. Ja tu się bunkruję do góry.
Ty. Dziadu. Dobra, padł drugi raz. Jeszcze po nim jeszcze dwóch. Aha! Nie, no to jest... Żegnam serdecznie. Że tak powiem, panom podziękujemy. Serio? Szmaragdy? Teraz? Może i lepiej, że ja to drewno wziąłem. Taki, dajcie spokój. O! Ile to ma HP? Przepraszam bardzo. Ja mam zapalniczkę? Nie, ale jakbym miał, no to bym mu zrzucił to TNT. Chyba że... A sprawdzę. A sprawdzę. Nie. Myślałem, że może zadziała tak, ale jednak nie. Ile on ma HP? Przepraszam bardzo. Zdech, zdech chyba, nie? Chyba zdech. A raz się okaże jednak, że to ammo, które coś zrobiłem, chyba będzie za mało. Będę musiał stąd spierdzielać. Dobra, zdech. Tam był kolejny. On miał nitro w dupsku, nie? Ja to widziałem, jak on leciał. To jest żart, to jest kurna. Ja mam regenerację tutaj nieskończoną i siłę? Od kiedy? Co? Od kiedy ja tu mam coś takiego? What the heck? Pierwszy raz widzę, nie? Żebym coś takiego tu kuźwa miał. Dobra. Dawaj mi to wszystko, ja stąd wymiksowuję za chwilę i tyle w temacie, nie?
No dawaj giwerek do łapy, bo ja z tym kilofem jednak nie. Już słyszałem niszczące się bloki, nie? Tam jest coś niżej. Nie, jak ja tam mam niżej zejść, to ja nie wytrzymam, nie? Pff. Jeszcze tego brakowało mi tu, nie? Co się drzesz tam? Czwarty raz. Za czwartym razem ginie, nie? Ziuty. No uspokójcie się. TNT dawaj. Jak się wkurzę, to coś wysadzę. Tylko żebym miał jeszcze czy wysadzić. Tam są te boksy. Pierdzielę te boksy. No leci. O, witam. Dawaj to TNT, nie? Tu nic nie ma. Kolejna strzykawa idzie, nie? Masakra. Dobra, nie wiem, co to za kilof konkretnie, jakiś bomb pickaxe, nie wiem, biorę to. Uff. Że ja tu dalej żyję, to jestem w szoku, nie? No. Zero spokoju, no nie dadzą, nie? Czy ja mogę tu wskoczyć? Dziękuję. Aha. Chyba nie. Wróć. Tamte skrzynki to tu chyba nic nie ma więcej. Pff. Ja myślałem, że ja spadnę na dół, nie? Nie, dobra, ja stąd schodzę tak, na shifcie. Jak ja bym zginął znowu teraz przez własną głupotę, to ja normalnie bym usunął tego save'a z nerwów i bym to pierdzielił, nie? Ahoj, przygoda.
Nie, nie, ja tam nie chcę schodzić. Ja nie chcę tam schodzić, naprawdę. No ale że tak znienacka? Może zapoznajmy się najpierw lepiej, co? A nie już mnie atakujesz. Aha, aha, aha! Już? Jeszcze jakiś? Coś duży? Halo? Nie, ale jest mały. Dobra. Totem robię z trzech fragmentów. Że tak powiem, z przyjemnością przygarnę. Że tak powiem, bardzo by mi się przydał. W łapie. O, ja pierdziu. Powiem tak, ja zdecyduję, czy ja tam wejdę, czy nie wejdę. Co to jest? Pokaż nam to. I drugie pytanie. Gdzie ja jestem? Kurna, ile ja bym dał za te enderperły, nie? Chociaż teoretycznie w bazie niby mam jakieś. Pamiętam, że znalazłem. Ale czy można ich używać, to nie wiem, bo chyba zbanowane są. Dobra. No ale nie tak, ty. O ja pierdzielę. Ja wiedziałem, że tak to będzie, nie? Że to nie jest jeden spawner, nie? Przeładuj to gówno. Ja pierdziu, co to jest za miejsce? Mi się to nie podoba, ja to wcale tego nie lubię, nie?
Chyba pierdzielę te apokalipsy zombie. Serio? Takie gówno? Dobra, Onyx jest. Shining Darkness. Onyx będzie dobry, bo z tego pamiętam, że można zrobić coś fajnego. No nie, no ja tam nie chcę iść, kurna, no. Jak to idzie głębiej coraz, nie? No nie podoba mi się to. No wcale mi się to nie podoba. Mówiłem, że to się tak skończy. Ha! Dziękuję. Przynajmniej chociaż tamten zamurowany jest. Co nie? Nie, ja mam dosyć, ja chcę stąd iść, no. Już nie mam jabłek, ja mam dwa zwykłe złote jabłka, one mi tu gówno dadzą. Gdzie jest mój totem? Gdzie jest mój totem, przepraszam bardzo. Co? Ej, totem mi wyparował. Ja pierdziu, nie, ich jest tu teraz dwóch. No tej regeneracji nie mam. Nie, mi padł totem gdzieś? Czy on mi wyparował? No ja nie słyszałem, że totem mi padł. Ja pier... No ile ich się tu respi teraz? Nagle ich się tu respi w pizdu. O, patrzcie, ich tu jest. Skąd ja wylazłem? Nie wiem.
Nie, ja to pierdzielę. Uff. Nie, nie, ja mam już na dzisiaj dosyć, nie? Ja naprawdę mam na dzisiaj już konkretnie dosyć. Powiem tak. Czy tu będę to dalej eksplorował, czy ja stąd wyjdę? Zastanowię się, ale ja aktualnie kończę ten odcinek, bo już mam naprawdę dosyć. Jeszcze mam infekcję, nie? No, zostaną mi dwie strzykawki. Dwie strzykawki mi zostają, więc nie za ciekawie. Amunicja no też się kończy, no kurde, no teoretycznie jeszcze mam, niby mogę coś zrobić, ale jak tu zostanę dłużej, to ta amunicja mi zejdzie w trybie natychmiastowym. Więc zastanowię się, czy tutaj zostanę, czy wyjdę. Ale ja kończę ten odcinek i widzimy się w kolejnym już za tydzień. Siema.